Witam wszystkich, tu Tony Costa z Toronto Apologetics.
Hello, everyone. Tony Costa here from Toronto Apologetics. Very happy that you could join us for this session.
Bardzo się cieszę, że mogliście dołączyć do nas do tej sesji.
We'd also like to encourage all our viewers, if you have not done so already, please subscribe to Toronto Apologetics.
Chcemy także zachęcić Was, wszystkich widzów, którzy tego jeszcze nie zrobili, byście subskrybowali do Toronto Apologetics. Jest to całkowicie za darmo.
It's absolutely free. And we also ask that you like the video and that you share it with your family and friends.
I prosimy także, byście polubili film i podzielili się nim z Waszą rodziną i przyjaciółmi.
We want to get the word out there, and we want to share these resources with as many people as we can.
Chcemy, by to do nich dotarło i chcemy podzielić się tymi rzeczami z jak największą ilością ludzi, jak to tylko możliwe. Jak do ostatnio, było wiele informacji na mediach społecznościowych odnośnie Benny'ego Hinna.
As of late, there's been a lot of information out on social media on Benny Hinn.
I oczywiście każdy w chrześcijańskim kościele jest zaznajomiony z Benny Hinnem
And of course, anyone in the Christian church is familiar with Benny Hinn and his so-called miracles and his controversial doctrines.
i z jego tak zwanymi cudami i jego kontrowersyjnymi doktrynami.
And with the help of his nephew, Costi Hinn, who has done a great job of exposing his uncle, Benny Hinn, and putting out information out there, and others as well.
I z pomocą jego bratanka, Costy Hinna, który wykonał świetną pracę odnośnie ujawniania swojego wuja, Benny'ego Hinna, i wystawił wiele informacji. I inni także.
And I think it's important that I also say a couple of things about Benny Hinn, and this may be a series of videos that I'll be working on Benny Hinn and his false teachings and false prophecies.
Myślę, że jest ważne, bym także powiedział kilka rzeczy odnośnie Benny'ego Hinna. To może być seria filmów, na której pracuję, na temat Benny'ego Hinna, jego fałszywych nauk i fałszywych proroctw.
Benny Hinn, in my estimation, is a veritable false teacher.
Benny Hinn w moim uznaniu jest prawdziwym fałszywym nauczycielem.
He is not only a false teacher, we have the documented evidence to show that.
On jest nie tylko fałszywym nauczycielem. Mamy udokumentowane dowody, które to wykazują.
He's also a false prophet.
Jest także fałszywym prorokiem.
He has predicted things
Przepowiadał rzeczy. Jasno, w imieniu Boga, które się nie stały.
clearly in the name of God that have not come to pass. And he has fit the bill of a false prophet.
I jest wpasowany w kategorię fałszywego proroka.
Of course, there is no repentance offered up because of these false prophecies, no acknowledgement of any wrongdoing and so forth.
Oczywiście nie ma żadnego upamiętania z powodu tych fałszywych proroctw, żadnego przyznania wielu złych rzeczy. I tak dalej.
And not to
I nie wspominając nawet wszystkich tych ludzi,
mention all these people that were allegedly healed at Benny Hinn's crusades, and many died.
którzy zostali rzekomo uzdrowieni na krucjatach Benny'ego Hinna. I wielu umarło.
And I know that <clears throat> I know several cases.
I wiem o tym. Znam kilka przypadków.
One personally with a young man that I was discipling, where his mother was told by a faith preacher that she was healed of her breast cancer.
Jeden osobiście, wraz z młodym człowiekiem, którego uczyłem. Jego matce zostało powiedziane przez nauczyciela wiary, że została uzdrowiona z jej raka piersi. I gdy poprosiłem mojego przyjaciela,
And when I had asked my friend to get, if that was true, to get her checked by the doctors, the medical exam would show right away that the evidence that cancer has been removed from the body, if indeed she was healed by God.
że jeżeli to jest prawdą, żeby sprawdzili to u doktora, żeby badanie medyczne potwierdziło, by był dowód tego, że rak został usunięty z ciała, jeżeli ona została prawdziwie uzdrowiona przez Boga.
Of course, this person's mother refused to go to the hospital to be tested because she believed that God had healed her.
Oczywiście matka tej osoby odmówiłaby pójść do szpitala, by być sprawdzona, bo wierzyła, że Bóg ją uzdrowił.
And in a matter of months, she was dead.
I w przeciągu miesięcy nie żyła.
And I know many people who left the Christian faith because of things like this, being told that healing took place when in fact it didn't, and then they get disillusioned and think that all Christians are the same.
I znam wielu ludzi, którzy opuścili chrześcijańską wiarę z powodu rzeczy takich jak te. Tego, że powiedziano im, że nastąpiło uzdrowienie, kiedy tak naprawdę nie nastąpiło. I otrzymali iluzję. I myślą, że wszyscy chrześcijanie są tacy sami. I tak oczywiście nie jest.
And unfortunately, that's just not the case.
I moje serce poczuło kondolencje dla was tych, którzy zostali rozgoryczeni przez tych fałszywych reprezentantów chrześcijaństwa.
And my heartfelt condolences go out to those of you who have been embittered, jaded by these false Of Christianity. They are not representing Christianity at all.
Oni w ogóle nie reprezentują chrześcijaństwa.
The way of truth is maligned because of them.
Droga prawdy jest bluźniona z ich powodu.
And so what I want to do in this video and other videos that will follow is I want to examine Benny Hinn.
Więc to, co chcę zrobić w tym filmie i w innych filmach, które potem nastąpią, jest tym, że chcę zbadać Benny'ego Hinna.
And instead of putting words in his mouth, let him speak for himself.
I zamiast wkładania słów w jego usta, pozwolimy jemu przemówić za samego siebie.
I want to address today the question, the issue that Benny Hinn was teaching, that Christians are little gods, that we are all little gods, that we are gods.
Chcę dziś zaadresować kwestię tego, czego uczył Benny Hinn, że chrześcijanie są małymi bogami. Że my wszyscy jesteśmy małymi bogami. Że my jesteśmy bogami. I to oczywiście jest skandaliczne bluźnierstwo,
And that, of course, is an outright blasphemy that Hinn has proposed.
które wysunął Hinn.
And instead of me suggesting or putting words in his mouth, I want us to listen to this short clip by Benny Hinn, and I want us to let him speak for himself.
I zamiast mnie sugerującego lub wkładającego słowa w jego usta, chcę, byśmy wysłuchali tego krótkiego klipu autorstwa Benny'ego Hinna. I chcę pozwolić jemu samemu, by mówił za samego siebie.
And so what I will do is I'll be playing the video, and then I will be pausing the video when I'll be making some commentary.
Więc to, co zrobię, będzie tym, że odtworzę film. I potem będę zatrzymał film w momencie, w którym dodam mój komentarz.
So let's listen in.
Więc posłuchajmy. Kim jesteście?
Who you are?
Odwróćcie do Psalmu 82, który rozwali wasz umysł.
Turn to Psalm 82. That's going to blow your mind. Read that.
Bardzo dobrze. Psalm 82:1.
Psalm 82:1. God standeth in the congregation of the mighty.
Bóg stoi w zgromadzeniu Bożym.
That's you.
To ty. Niech się tu zatrzymam.
Let me just stop there.
Psalm 82, werset 1.
Psalm 82, verse 1, God standeth in the congregation of the mighty, he judgeth among the gods.
Bóg stoi w zgromadzeniu Bożym. Pośród bogów sprawuje sąd.
Now, when he says God stands in the congregation of the mighty, he says, that's you, meaning the audience, the Christians in the audience.
Teraz gdy on mówi, Bóg stoi w zgromadzeniu Bożym, to ty. Czyli widownia. Chrześcijanie w widowni. To nie jest to, o czym mówi Psalm 82.
That is not what Psalm 82 is talking about.
Psalm 82, werset 1 nie mówi o Kościele.
Psalm 82, verse 1 is not talking about the church, and it's not talking about the people of God in general.
I nie mówi ogólnie o ludziach Bożych. Psalm 82 jest sceną sądową.
Psalm 82 is a court scene, and as we're going to talk in a minute, there's two interpretations of what Psalm 82 verse 6 in particular is talking about.
I jak powiemy za chwilę, tego co Psalm 82 i werset 6 w szczególności, o czym on mówi, ale ideą tego jest, że to zgromadzenie Boże jest paralelą wobec tej grupy zwanej bogami.
But the idea is that the congregation of the mighty here is paralleled with this group called the gods. And in Hebrew, it's the word Elohim, which can be translated God in the singular.
I w hebrajskim jest to słowo Elohim, co można przetłumaczyć na Bóg w liczbie pojedynczej.
It can be translated God in the plural.
Może być przetłumaczone na bogowie w liczbie mnogiej.
It could also be translated rulers.
Może być także oddane jako władcy.
And it could also be translated to refer to heavenly beings like angels and other heavenly beings.
I może być to także przetłumaczone, tak by odnosić się do istot niebieskich, takich jak aniołowie i inne istoty niebieskie.
And it could also refer to the spirits of the deceased,
I może tak się to odnosić do duchów zmarłych, gdzie w 1 Samuela 28, gdy Saul idzie do wiedźmy Endor,
where in 1 Samuel 28, when Saul goes to the witch of Endor and she summons up Samuel, and then of course God intervened in that seance.
a ona przyzywa Samuela. Oczywiście Bóg interweniuje w ten seans, ale kiedy ujrzała Samuela wychodzącego z Szeolu, powiedziała: widzę Elohim wychodzącego z ziemi.
But when she saw Samuel coming up from Sheol, she said, I see Elohim coming out of the earth. So some translations will say, I see gods, and others will say spirits or shades, something along that line.
Więc pewne tłumaczenia powiedzą, widzę bogów, a inne powiedzą duchy, lub cienie, lub coś tego rodzaju.
So first of all, Hinn is already off to a bad start.
Więc po pierwsze, Hinn już zaczął źle. Psalm 82 nie mówi o Kościele.
Psalm 82:1 is not talking about the church. It's not talking about the congregation of Israel.
Nie mówi o zgromadzeniu Izraela.
It's talking about the congregation of the Mighty, which is being parallel.
Mówi o zgromadzeniu mocnych. Co jest paralelą.
Remember, Psalms are poetic literature, and so these lines are to be read a parallel, a poetic parallel, by the use of synonyms.
Pamiętajcie, psalmy są poetyczną literaturą. I tak też te zdania muszą być czytane jako paralela, która jest poetycka, przez użycie synonimów.
And so the question is going to be, who are these gods?
Więc pytaniem będzie, kim są ci bogowie? Lub kim są ci Elohim?
Or who are these Elohim?
Dojdziemy do tego.
He judgeth among the what?
On sądzi pośród kogo?
Now would you please listen to me?
Czy teraz proszę będziecie mnie słuchać? To mówi o was.
This is talking about you.
No, it's not.
Nie, nie mówi.
Psalm 82:1 is not talking about you, the church.
Psalm 82 nie mówi o was, Kościele.
It's not talking about the nation of Israel.
To nie mówi o narodzie izraelskim.
There's a context.
Jest kontekst, ale oczywiście Benny Hinn nie jest żadnym biblijnym egzegetą.
But Benny Hinn, of course, is no biblical exegete. He's terrible in the way he exegetes scripture.
Jest okropny. W sposobie, jaki przechodzi przez Pismo, jest bardzo poważną rzeczą to, by błędnie interpretować Słowo Boże.
It is a very serious thing to misinterpret the word of God. That's why James chapter 3, verse 1 says, not many of you should be teachers, because our judgment will be greater.
To dlatego Jakuba 3:1 mówi, aby niewielu z was było nauczycielami, ponieważ nasz sąd będzie większy. Ja bym oblał Benny'ego Hinna w mojej klasie seminarium, gdyby dał mi taką egzegezę Psalmu 82 wersetu 1.
I would fail Benny Hinn in my seminary class if he gave me that exegesis of Psalm 82:1. Let's continue.
Kontynuujmy. On mówi Bogom.
He's telling the gods. Who are the gods?
Kim są bogowie? Wy jesteście. Nie, nie jesteśmy.
No, we aren't.
Nie jesteśmy.
No, we aren't.
Więc niech przejdę do rdzenia i powiem, że gdy Psalm 82 mówi o bogach, Elohim, i potem w wersecie 6 Bóg, Pan Bóg mówi, jesteście bogami.
So let me just cut to the chase and say that when Psalm 82:1 speaks of the gods, the Elohim, and then in verse 6, God, the Lord God says, you are gods. The two interpretations that are usually given is that these gods, these Elohim, are human judges.
Dwie interpretacje, które są zazwyczaj dawane, są tym, że ci bogowie, Elohim, są ludzkimi sędziami, ponieważ sędziowie reprezentowali Boga dla ludu Izraela, mieli władzę, by dać życie i by życie odebrać.
Because the judges represented God to the people of Israel, and they had the power to give life and to execute life, they were called Elohim.
Byli nazwani Elohim, więc w Księdze Wyjścia jest faktycznie powiedziane, że proces, sprawa sądowa, powinna być sprowadzona przed Elohim.
And so in the book of Exodus, it actually says that a trial, a court case should be brought before Elohim. And so in some translations, like the King James Version, it says that they should be brought before God.
I w pewnych tłumaczeniach, jak w Biblii Króla Jakuba, jest powiedziane, że będą sprowadzeni przed Boga.
And in other translations, it will say they'll be brought before the gods, or it'll say they'll be brought before the rulers.
W innych tłumaczeniach będzie powiedziane, że są sprowadzeni przed bogów lub powiedzą, że będą sprowadzeni przed panujących.
And so that's one interpretation, that these gods are the judges.
Więc to jest jedna interpretacja, że ci bogowie są sędziami.
And as I said, judges have the authority to give life and kill life.
I jak powiedziałem, sędziowie mają autorytet, by orzekać o życiu i by życie odebrać.
And so in that way, they were imitating God, and that's how they give life and take life.
Więc w ten sposobie imitowali Boga, który daje życie i je odbiera. Inną interpretacją jest to, że ci bogowie tutaj, ci Elohim, że jest to odniesienie do synów Bożych, co znaczy, że jest to odniesienie do istot niebieskich i że Bóg osądza istoty niebieskie,
The other interpretation is that the gods here, the Elohim, is a reference to the sons of God. That is to say, they are references to heavenly beings, and that God is judging the heavenly beings because they have miscarried justice.
ponieważ zawiodły sprawiedliwości.
Now, if these gods are the church, then I wouldn't want to be mentioned in Psalm 82, because in Psalm 82, verse 6 and following, God is decreeing judgment on these gods, these Elohim.
Teraz, jeżeli ci bogowie byliby Kościołem, ja nie chciałbym być wspomniany w Psalmie 82, ponieważ Psalm 82, werset 6 i dalej, Bóg deklaruje sąd nad tymi bogami, tymi Elohim.
He's not only decreeing judgment on them, he's basically saying they're going to die.
On nie tylko ogłasza nad nimi sąd, on zasadniczo mówi, że oni umrą.
And so this is a judgment scene.
Więc to jest scena sądu, jest to scena sądowa.
It's a court scene. God is judging.
Bóg osądza albo sędziów Izraela, którzy wypaczyli sprawiedliwość, lub druga interpretacja, Bóg osądza niebieskie istoty za nadużycie ich mocy.
It's either the judgment of Israel who perverted justice, or the other interpretation is that God is judging the heavenly beings for Their power. And so to get behind that, you have to read Deuteronomy 32, verse 8, where it says that God divided the nations according to the number of the sons of God.
Tak więc, by to zrozumieć, musicie przeczytać Powtórzonego Prawa 32:8, gdzie jest powiedziane, że Bóg podzielił narody według liczby synów Bożych.
And so God takes Israel as his portion, they are his, but he delivers the nations of the world to these sons of God.
Tak więc Bóg bierze Izrael jako swoją porcję. Są Jego, ale oddaje narody świata tym synom Bożym.
But what happens is these heavenly beings, these sons of God, begin to abuse their power.
Ale to, co dzieje się, jest tym, że te niebiańskie istoty, ci synowie Boży, zaczynają nadużywać ich mocy.
And we see this throughout Scripture where these heavenly beings make humans worship them.
I widzimy to w ciągu Pisma, gdzie te niebiańskie istoty sprawiają, że ludzie je wielbią. I w tym przypadku są podobne do tego, co nazwalibyśmy upadłym aniołem.
And in that case, they are similar to what we would call the fallen angels. So let's continue listening.
Więc słuchajmy dalej. Nigdy tego nie słyszałem.
I never heard that.
Niech powiem, hej wy.
Let me ask you this. Hello, you.
The reason why people never heard that, Benny, is because people never heard such a terrible exegesis of Psalm 82.
Powodem, dlaczego ludzie nigdy tego nie słyszeli, Benny, jest powodem tego, że ludzie nigdy nie słyszeli tak okropnej egzegezy Psalmu 82.
And that's because you don't know what you're talking about.
Jest tak dlatego, że ty nie wiesz, o czym mówisz.
You're reading your ideas into it.
Wczytujesz w to swoje idee. Czy jesteście Bożym potomstwem?
Are you God's offspring?
Więc nie jesteście ludźmi.
Then you're not human. So
Czy wyłapaliście to?
Did you catch that?
Czy jesteście Bożym potomstwem?
Are you God's offspring?
I wszyscy są tak.
And everyone goes, yes. And he goes, well, then you're not human.
I on mówi, to nie jesteście ludźmi. Czy wyłapaliście to?
Catch that.
To jest gnostyczne twierdzenie.
That is a Gnostic claim. That is Gnosticism, the denial and the reality of the human material body.
To jest gnostycyzm. Zaprzeczenie rzeczywistości ludzkiego materialnego ciała.
You're God's offspring, therefore you're not human.
Jesteście Bożym potomstwem, zatem nie jesteście ludźmi. Co?
What stretch of logic is Benny Hinn getting into here?
W jakie naciąganie logiki wchodzi tu Benny Hinn? Boże potomstwo.
God's offspring. There's a difference between angels being called sons of God because they are created spirits, they're created as sons of God.
Jest różnica między aniołami, będącymi nazwanymi synami Bożymi, ponieważ są stworzonymi duchami. Są stworzone, są stworzeni jako synowie Boży.
There's a difference between saying that Israel is the son of God as a nation because God takes them as his son and takes them over all the nations of the world.
Jest różnica między tym a mówieniem, że Izrael jest synem Bożym, jako naród. Ponieważ Bóg przyjmuje ich za swojego syna i wybiera ich ponad wszystkimi innymi narodami ziemi. I jest różnica między Jezusem będącym nazwanym Synem Bożym, co znaczy, że jest jednym i jedynym Synem Bożym, który jest jedno z Bogiem Ojcem
And there's a difference between Jesus being called Son of God, which means that he is the one and only Son of God who is one with God the Father in essence and nature, that he shares the same essence, and therefore he is the one and only begotten Son of God because he is Son of God by nature.
w esencji i naturze, że dzieli tę samą istotę i dlatego zatem jest jedynym i jednorodzonym Synem Bożym, ponieważ jest Synem Bożym z natury.
Believers are not sons of God by nature.
Wierzący nie są synami Bożymi z natury.
They are sons of God by adoption.
Są synami Bożymi przez adopcję.
God has adopted us into his family.
Bóg zaadoptował nas do Jego rodziny, więc mamy synostwo poprzez adopcję.
And so we have sonship via adoption.
Mówiąc z natury, Efezjan 1:2 mówi, że jesteśmy dziećmi gniewu.
Naturally speaking, Ephesians 2, 1-2 says that we are children of wrath. We are children of wrath who were controlled by the prince of the power of the air.
Jesteśmy dziećmi gniewu, którzy są kontrolowani przez księcia, który rządzi w powietrzu, więc Bóg adoptuje nas do Jego rodziny.
And so God adopts us into his family. We are adopted children of God.
Jesteśmy adoptowanymi dziećmi Bożymi.
We're not children of God by nature.
Nie jesteśmy dziećmi Bożymi z natury.
And so that is a basic theological point that a student would learn in first year seminary.
Więc to jest podstawowy punkt teologiczny, o którym student nauczyłby się w pierwszym roku seminarium.
And unfortunately, Benny Hinn doesn't get this.
I niestety Benny tego nie rozumie.
You're God's offspring.
Jesteście potomstwem Bożym, zatem nie jesteście ludźmi.
Therefore, you're not human. Really.
Naprawdę. Jesteś prochem i w proch się obrócisz.
You are dust, and to the dust you shall return.
W Rodzaju 3:19.
Genesis 3:19.
To nie jest ludzkie?
That's not human. So Benny Hinn obviously has not done his homework.
Więc Benny Hinn oczywiście nie odrobił swojej pracy domowej.
And what he is saying here is not only False.
I to, co tutaj mówi, jest nie tylko teologicznie fałszywe,
It is grammatically false.
Jest to fałszywe gramatycznie. On wypacza tekst.
He's distorting the text. And so when he says we are God's offspring, he's quoting Acts 17, where Paul's quoting one of the Greek poets.
Tak więc, kiedy on mówi, że jesteśmy potomstwem Bożym, on cytuje Dzieje 17, gdzie Paweł cytuje jednego z greckich poetów i po prostu próbuje pokazać, że ludzie są Bożym stworzeniem.
And he's simply trying to show them that humans are God's creation.
On nie mówi, że my wszyscy jesteśmy małymi bogami.
He's not saying that we're all little gods.
To nie jest to, czego uczy Paweł.
That's not what Paul's teaching.
Paweł nie jest politeistą.
Paul's not a polytheist.
I to, co Benny Hinn tutaj mówi, jest formą politeizmu lub henoteizmu, że jest ten jeden wysoki Bóg.
And what Benny Hinn is espousing here is a form of polytheism or henotheism, that there's this one high God and then there's all these other gods and so forth.
I są też wszyscy ci inni i tak dalej.
Let's continue.
Kontynuujmy. Ta osoba będąca jak Bóg, która jest tutaj wewnątrz Benego, nie ma nic wspólnego z ciałem i krwią.
This God-like person inside of Benny Hinn right here has nothing to do with flesh and blood.
This God person inside Benny Hinn has nothing to do with flesh and blood.
Ta boska osoba wewnątrz Benny Hinna nie ma nic wspólnego z ciałem i krwią.
I wonder what the incarnation was about when the Word became flesh.
Zastanawiam się, o czym było wcielenie, kiedy Słowo stało się ciałem.
He became truly flesh.
Prawdziwie stał się ciałem.
He became really a true human.
Stał się prawdziwie prawdziwym człowiekiem. Jest częścią Boga.
He's a part of God. He's a little God walking in a little body,
Jest małym Bogiem kroczącym w małym ciele. Oto macie, Benny Hinn jest małym Bogiem kroczącym w małym ciele.
There you go. Benny Hinn is a little God walking in a little body. I don't think Benny Hinn's a little God walking in a little body.
Nie myślę, że Benny Hinn jest małym Bogiem kroczącym w małym ciele.
He's a little man walking around thinking he's a god.
Myślę, że jest małym człowiekiem, chodzącym dookoła i myślącym, że jest Bogiem.
That's blasphemy, what he just said there.
To bluźnierstwo, to co właśnie tutaj powiedział. Mówiąc w imieniu Jezusa.
saying in Jesus' name. God came from heaven, became a man, made man into little gods.
Bóg przyszedł z nieba, stał się człowiekiem. Uczynił człowieka w małych bogów.
God came from heaven and became man, that's incarnation, and made man little gods.
Bóg przyszedł z nieba i stał się człowiekiem. To inkarnacja, wcielenie. I uczynił ludzi małymi bogami.
Is that what Scripture says?
Czy to jest to, co mówi Pismo? Lub czy przyszedł zbawić grzeszników, którzy byli buntownikami i byli zdeprawowani,
Or did he come to save sinners who were rebels and depraved, who had broken God's law?
którzy złamali Boże prawa?
And Christ came to redeem them, to save the lost.
I Chrystus przyszedł, by ich odkupić i by zbawić zgubionych.
What blasphemy Benny Hinn is espousing here?
Co za bluźnierstwo wymawia tutaj Benny Hinn. Wrócił jako człowiek.
Went back to heaven as a man. He faces the Father as a man.
Stanął przed Ojcem jako człowiek.
I face devils as a son of God.
Ja staję przed diabłami jako Syn Boży.
So Jesus Christ faces the Father as a man.
Więc Jezus Chrystus staje przed Ojcem jako człowiek.
And of course, he's incorrect.
I oczywiście jest w błędzie.
He's the God-man.
Jest Bogiem człowiekiem.
Jesus Christ is fully God, fully man.
Jezus Chrystus jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem.
And he faces the Father as the God-man, the mediator between God and man.
I stoi przed Ojcem jako Bóg człowiek. Pośrednik między Bogiem a człowiekiem.
And therefore, to be a true mediator, he has to be truly God and truly man, to be a perfect mediator.
Zatem, aby być prawdziwym pośrednikiem, trzeba być prawdziwie Bogiem i prawdziwie człowiekiem, by być perfekcyjnym pośrednikiem. Więc Jezus staje przed Ojcem jako człowiek.
So Jesus faces the Father as a man, and there is Benny Hinn.
I tutaj Benny Hinn mówi, ja staję przed diabłami jako Syn Boży.
I face devils as the Son of God.
Nie, nie robisz tego.
No, you don't. No, you don't, Mr.
Nie, nie robisz. Panie Hinn.
Hinn. You are not the Son of God.
Nie jesteś Synem Bożym.
There is one who is the one and only Son of God, who makes us children of God, sons of God by adoption.
Jest jeden, który jest jednym i jedynym Synem Bożym, który czyni nas dziećmi Bożymi, synami Bożymi przez adopcję.
But you are, as all Christians are, and I sometimes wonder, I'm very, very dubious about Benny Hinn's Christian claims because of the way he defrauded a lot of people, but he would not be saying what he said if he truly knew his Bible.
Ale jesteś, tak jak wszyscy chrześcijanie. Mam wielkie wątpliwości co do twierdzeń Benny Hinna o tym, że jest chrześcijaninem. Z powodu, jakiego oszukał wielu ludzi. Ale on nie mówiłby tego, co mówi, gdyby prawdziwie znał swoją Biblię.
Jezus mówi, idź w moim imieniu, idź w moim stanowisku.
Jesus said, go in my name, go in my stead.
Nie mów mam, mów ja jestem, ja jestem, ja jestem.
Don't say I have, say I am, I am, I am, I
Widzicie, jak on powtarza ja jestem?
You notice how he keeps repeating the I am, I am, I am.
Ja jestem, ja jestem. Czym jest ja jestem?
What is the I am? The I am is, of course, the self-disclosure of God to Moses in Exodus 3:14.
Jest oczywiście samoopisem Boga dla Mojżesza. W Wyjścia 3:14.
Say, I am that I am.
Ten, który jest, mówi, powiedz dzieciom Izraela, ja jestem mnie do was posłał.
Say to the children of Israel, I am has sent me to you.
Jest to ujawnienie Izraelowi Bożego imienia.
It's the disclosure of God's name to Israel. And notice how often he says, I am, I am, I am.
I zobaczcie, jak on mówi, ja jestem, ja jestem. To jest jego rozumowanie.
Well, if I'm a little God, according to Benny Hinn, that's his reasoning.
Według Benny Hinna. Jeżeli ja jestem małym Bogiem, to mogę powiedzieć ja jestem.
If I'm a little God, then I can say I am.
am, I am.
Ja jestem, ja jestem.
Say after me, within
Powtarzajcie za mną. I to jest problem, ludzie.
You see, and this is the problem.
Jeżeli chodzicie do kościoła,
If you go to a church where your pastor keeps saying, say after me, that's not a good sign, because you're not supposed to be simply parroting whatever your pastor says.
gdzie wasz pastor mówi powtarzajcie za mną, to nie jest dobry znak. Ponieważ nie powinniście tylko powtarzać cokolwiek mówi pastor.
You should be testing everything by scripture.
Powinniście testować wszystko przez Pismo.
And we have to be like the Bereans in Acts 17:11.
I musimy być jak Berejczycy. W Dziejach Apostolskich 17:11 Łukasz mówi nam, że Berejczycy byli bardziej szlachetni niż Tesalończycy.
They were more noble. Luke tells us that the Bereans were more noble than the Thessalonians because the Bereans checked the scriptures to see if these things were so.
Ponieważ Berejczycy badali Pisma, by zobaczyć, czy te rzeczy naprawdę tak się mają.
They tested Paul and his message, whether or not it matched scripture.
Oni testowali Pawła i jego przesłanie. Czy zgadza się z Pismem, czy nie.
They didn't simply go along with Paul.
Oni nie poszli po prostu za Pawłem.
They didn't simply repeat after Paul.
Nie powtarzali po prostu za Pawłem.
They checked the scriptures to see whether what Paul was preaching was accurate.
Oni badali Pisma, by zobaczyć, czy to, co głosił Paweł, było poprawne.
And so if you go to a church where your pastor says, repeat after me, there's a problem there.
Więc jeżeli wy chodzicie do kościoła, w którym wasz pastor mówi, powtarzajcie za mną, to jest tam problem.
There's a problem there, right?
Jest problem. Prawda? Kościół nie jest o odgrywaniu tego, co powiedział Szymon.
Church is not about doing Simon Says. Church is about hearing the word of God.
Kościół jest o słuchaniu Słowa Bożego.
And everyone, including the pastor, is subject to the authority of the word of God.
I każdy, w tym pastor, jest przedmiotem wobec autorytetu Słowa Bożego.
Scripture alone, sola scriptura, is the only standard, the ultimate supreme standard of faith and practice.
Pismo jedynie, sola scriptura, jest jedynym standardem, ostatecznym, najwyższym standardem wiary i praktyki.
And so when he has to have people repeat after him,
Tak więc, kiedy macie ludzi, którzy mówią, powtarzajcie za mną, tak jak na treningu,
like training a bunch of seals, we've got a problem here.
to mamy tutaj problem. I ludzie sobie tego nie uświadamiają, ale oni naśladują te bluźniercze oświadczenia.
And people don't realize it, but they're mimicking these blasphemous statements.
me is a God-man.
We mnie jest Bóg człowiek.
Say it again.
Powiedzcie to znowu. Wewnątrz mnie jest Bóg człowiek.
Within me is a God-man. Now,
We mnie jest Bóg człowiek.
Within me is a God-man.
Jest tylko jeden, który jest Bogiem człowiekiem.
There is only one who is the God-man, and that's the Lord Jesus Christ.
I to jest Pan Jezus Chrystus.
He alone, in him dwells the fullness of deity in bodily form.
On jedynie, w Nim zamieszkuje cieleśnie pełnia boskości.
What he's essentially saying is that he is a carbon copy of Jesus Christ.
To, co on zasadniczo mówi, jest tym, że on jest kopią Jezusa Chrystusa.
And he will teach this elsewhere, that God made humans as a carbon copy of himself.
I będzie uczył w innym miejscu, że Bóg uczynił ludzi jako kopię samego siebie.
My heart breaks for those people you see there in the audience.
Moje serce łamie się dla tych ludzi, którzy są na widowni.
I could care less about Benny Hinn.
Mogę nawet nie dbać o Benny Hinna.
He is a false teacher, and he is a blind guide, and he's trying to lead others down into the ditch with him.
On jest fałszywym nauczycielem. Jest ślepym przewodnikiem i chce prowadzić innych do otchłani razem ze sobą.
He knows what he's doing.
On wie, co robi.
He knows that he's deceiving people.
On wie, że zwodzi ludzi. On był wypominany wiele razy, wielokrotnie, wliczając to swojego własnego bratanka, Kostiego Hinna.
He's been called out many times, including by his own nephew, Costa Hinn.
Moje serce idzie do tych ludzi, którzy patrzą ku niemu dla prowadzenia.
My heart goes out to these people who are looking to him for guidance, who are listening to him, they're trusting him.
Słuchają go, ufają mu.
And that is why those who mislead the people of God are going to be given a higher judgment.
I to dlatego ci, którzy zwodzą lud Boży, otrzymają większą karę.
The worst thing you can do is mislead the people of God.
Najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to zwodzić lud Boży. I to za tymi ludźmi łamie się moje serce.
And for those people that my heart breaks.
Oni, niewinni słuchacze, którzy wchłaniają tę niebiblijną retorykę.
They're the innocent bystanders who keep imbibing this type of unbiblical rhetoric.
Powiedzmy nawet lepiej niż to.
Now let's say it's even better than that. Let's say I am a God man.
Powiedzmy, ja jestem Bogiem człowiekiem. Więc oto macie.
So there you go. Benny Hinn goes on to point out there that he is saying that he is a God man.
Benny Hinn przechodzi dalej po to, by wykazać. On mówi, że to on jest Bogiem człowiekiem.
We are little gods running around.
Że jesteśmy małymi bogami, którzy chodzą dookoła. Więc ludzie,
So folks, I know I sound like a broken record sometimes, but if you're following Benny Hinn, I'm asking you to seriously consider what this man has done, the damage he has done theologically, leading souls astray, and the damage he has done by his so-called miracles.
wiem, że brzmię czasem, jakby się powtarzał. Ale jeżeli podążacie za Benny Hinnem, to proszę was, abyście poważnie zastanowili się nad tym, co ten człowiek zrobił, szkody, jakie zadał teologicznie, sprowadzając duszę na manowce, i szkody, jakie zadał przez swoje tak zwane cudy. I stał się bogaty, a wielu z was, którzy go wspierało, stało się biedni.
And he's become richer, and many of you who have supported him have become poorer. He gets richer and you get poorer.
On się bogaci, wy biedniejecie. I za każdym razem, kiedy mówicie, że zrobiliście właściwą rzecz i dlaczego nie jesteście uzdrowieni?
And every time you claim that you did the right thing, and why am I not getting healed? Why am I not getting rich?
Dlaczego nie jesteście się bogaci? I standardową odpowiedzią po prostu będzie to, że powiedzą wam, po prostu nie masz wystarczająco wiary.
And the default position is always necessarily, well, you just don't have enough faith, or you must have some secret sin.
Lub musisz mieć jakiś sekretny grzech. I to jest kompletny nonsens, ludzie.
And that is complete nonsense, folks. And so I'm here to tell you that if you follow Benny Hinn, please, please stop.
Więc jestem tutaj, żeby wam powiedzieć, że jeżeli wy podążacie za Benny Hinnem, proszę, proszę przestańcie. I jeśli mnie podważacie, sprawdźcie ten film.
And if you doubt me, check out this video, share it with others.
Podzielcie się nim z innymi.
I'll be bringing more videos forward, but there is a lot on social media that has come out to call him out, to expose this false teacher.
Wydam więcej filmów, ale jest wiele w mediach społecznościowych, co wyszło po to, aby go zaadresować. By ujawnić tego fałszywego nauczyciela. I to jest to, co mówi Biblia.
And that's what the Bible says in Romans 16, we are to mark those who cause divisions in the body of Christ.
W Rzymian 16 mamy oznaczać tych, którzy wprowadzają podziały w ciele Chrystusa.
I trust that this video has been encouraging to you, or at least informative.
Ufam, że ten film był dla was pomocny. Lub przynajmniej informacyjny. I dziękuję ponownie za obejrzenie. I ponownie zachęcam was do subskrybowania Toronto Apologetics.
And thank you again, folks, for watching. Once again, I encourage you to subscribe to Toronto Apologetics. It's absolutely free.
To całkowicie za darmo.
And please like and share the video.
Polubcie i podzielcie się filmem.
And please come back.
I powróćcie.
There'll be a lot more videos being posted.
Będzie więcej filmów. I tak jak powiedziałem,
And as I said, we look forward to having you again.
oczekuję, by mieć was ponownie.
Take care, everyone.
Trzymajcie się wszyscy. Niech Bóg was błogosławi.
God bless you.
I trzymajcie swój wzrok na Jezusie, sprawcy i dokończycielu naszej wiary.
And keep your eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. Hebrews 12:2.
Hebrajczyków 12:2.
Blessings.